Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki
Dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za nami. W Chybiu także zbieraliśmy, działaliśmy, organizowaliśmy różne wydarzenia w związku z właśnie finałem WOŚP-u. W tym roku zbierało <clears throat> z nami dziewiętnastu wolontariuszy. Wolontariusze tegorocznej, tegorocznej orkiestry wywodzą się z dwudziestej piątej Mniskiej Drużyny Harcerskiej Ogień oraz z uczestników zajęć i działań Gminnego Ośrodka Kultury w Chybiu. Sztab, którego byłam szefową, działał właśnie w Gminnym Ośrodku Kultury w Chybiu i, i w tym roku, jak można zobaczyć na plakacie, zorganizowaliśmy trzeci turniej piłki siatkowej pod patronatem Mirosława Wardasa, przewodniczącego Rady Gminy Chybie. Zorganizowaliśmy koncert dwóch lokalnych kapel, były to Shima i Nowe Miasto. Bardzo dziękujemy zespołom za fajny koncert. Zorganizowaliśmy sprzedaż aniołów, specjalnych finałowych aniołów przygotowanych pod wodzą Małgorzaty Mańkiewicz. No i oczywiście, oczywiście zbiórka pieniędzy, która odbywa się jak zawsze w okolicach kościołów w Zaborzu i Chybiu od pierwszych mszy po ostatnie, które się w tych kościołach odbywają. Także sztab ruszył w tym roku o godzinie siódmej rano.
Nie mów, że nikt cię nie kocha. Nie. Nie mów, że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że
Inicjatywa wzięła się swego czasu, jedna z akcji orkiestry promowała również sport i w tym momencie się to zaczęło. Była propozycja, by zorganizować turniej piłki siatkowej. Udało się i od tego czasu przyjęło się to. Jest w tej chwili wiele drużyn zainteresowanych udziałem w tym turnieju. Traktujemy to jako świetną zabawę, przy okazji pomoc innym. I czy będzie to traktowane dalej kontynuowane? Mam wielką nadzieję, że tak, bo warto. Dzięki.
Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma.
Wszelkie działania i pomysły, które udało się zrealizować w tym roku, przyniosły bardzo wymierny skutek, a mianowicie zebraliśmy ponad dwanaście tysięcy osiemset złotych. Jeszcze nie podajemy ostatecznego wyniku, ponieważ pieniądze właśnie się liczą w banku. Ostateczny wynik będzie znany dopiero za kilka, kilkanaście dni. Wtedy natychmiast go opublikujemy. Jest to na pewno więcej niż w roku ubiegłym. Chybianie masowo ruszyli na ratunek i myślę, że też trafia, trafia do ludzi to, że zbierają nie tylko dla dzieci, dla noworodków, w tym roku na zakup sprzętu medycyny ratunkowej dziecięcej, ale też zbierają na oddziały geriatryczne, na opiekę medyczną seniorów. Jakby szersze spektrum pomocy. Może, może to działa. Jak Chybie jest nastawione, jak gmina reaguje? Moim zdaniem świetnie. Zbieramy od lat bardzo podobną sumę, powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Przy dziewięciotysięcznej gminie myślę, że to dobry wynik. Spotykamy się czasami z, z krytyką, z jakimiś zarzutami, ale one są marginalne. Chybie dobrze reaguje na ideę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jako sztab, jako WOŚP pojawiamy się w Chybiu właśnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, co chyba wpłynęło na świadomość mieszkańców i dlatego myślę, że z chęcią dołączają do działań Wielkiej Orkiestry. Mieszkańcy Chybia są hojni i chętnie wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, co wprawia nas w dumę.
Że przecież w życiu przede wszystkim jest
Ludzka życzliwość liczy się.
Niechaj rozbrzmiewa w dzień i w nocy. Wielka orkiestra
Praca w sztabie jest świetną pracą. Już od kilku lat wspólnie z harcerzami z naszej drużyny Ogień włączamy się w wielkie granie. Bardzo się cieszę, że harcerze chcą brać w ogóle w tym udział. Że jest tak, dostaję telefon od szefowej sztabu: Lilka, gramy, ilu masz chętnych? No ja mówię, nie wiem ilu, być może tylko ja i moja córka. Ale po czym okazuje się, że chętnych jest aż zanadto. Jest to super. W tym roku udało nam się przeprowadzić w końcu koncert. Z Anką od kilku lat żeśmy o tym marzyły, żeby w końcu ta orkiestra w Chybiu zagrała na całego. Nie tylko, że będziemy chodzić z puszkami, mimo że bardzo dużo zbieraliśmy kasy, to jednak koncert to jest takie coś fajnego. Jeszcze marzę o tym, żeby światełko do nieba rozświetliło się fajerwerkami nad Chybiem, ale w tym roku ten koncert, no i było super. Wielka Orkiestra w Chybiu jest raczej odbierana bardzo dobrze przez ludzi. Chętnie wrzucają do puszek, zatrzymują nawet wolontariuszy i z samochodu ktoś wrzuca pieniądze. Jeżeli wolontariusze sobie gdzieś tam spacerują, również ludzie podchodzą do nich. Tak samo do sztabu bezpośrednio ludzie przychodzą i pytają, czy tutaj mogą wrzucić, wrzucić pieniądze na ten cel. Także myślę, że jak najbardziej ludzie i społeczeństwo Chybia jest otwarte na tą akcję.
Niechaj rozbrzmiewa. Wielka orkiestra świątecznej pomocy, nieustająca, nie znająca końca.
Wolontariuszem jestem już czwarty rok i zachęca mnie to do tego, żeby być wolontariuszem, że za każdym razem dzieje się coś innego. Inaczej przeżywamy tą Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo też komu innemu pomagamy. W sztabie zawsze jest fantastyczna atmosfera, wszyscy się bawią. Mam nadzieję, że w tak małej miejscowości jak Chybie tak fantastyczna rzecz będzie cały czas kontynuowana i nie poprzestaniemy na tych kilku latach, tylko cały czas do przodu i